Dzień dobry Państwu. Zapraszam na dzisiejszy wykład poświęcony tematyce władzy państwowej. Pierwsze pytanie, którego wszyscy doświadczamy na co dzień, a nad którym być może nie zastanawiamy się zbyt głęboko, czym jest władza w państwie? Przede wszystkim, czym w ogóle jest władza? Władza może istnieć wtedy, jeżeli mamy do czynienia z nadrzędnością, czyli kimś, kto może wydawać polecenia, i podrzędnością, czyli kimś, kto jest zobowiązany te polecenia wykonać. W przypadku władzy, która funkcjonuje w relacjach międzyludzkich, możemy zatem wyróżnić władzę, która jest w rodzinie, władzę rodzicielską chociażby. Możemy wyróżnić władzę w zakładzie pracy, a więc przełożony ma pewien zakres władzy nad swoim podwładnym. Możemy wyróżnić władzę, która jest w organizacji, na przykład szef jakiejś organizacji też ma jakiś zakres władzy nad członkami tej organizacji. Jeżeli natomiast mówimy o władzy publicznej, jest to władza, którą osoba lub grupa osób sprawuje na terytorium zamieszkałym przez ludzi. To terytorium będzie nosiło nazwę państwa lub też jakiejś jednostki składowej państwa. Władza publiczna ma to do siebie, że podporządkowuje sobie za pomocą przymusu wszystkich mieszkańców danego terytorium. Jeżeli ktoś byłby w legalny sposób, za zgodą tejże władzy, wyłączony z tego podporządkowania, określamy to mianem immunitetu, od łacińskiego immune, czyli odporny. Generalnie rzecz biorąc, jednak władza publiczna podporządkowuje sobie wszystkich. Władza publiczna działa przez swoje organy. Organem władzy jest osoba lub grupa osób, której przypisana jest legitymizacja. Legitymizacja, czyli uznawanie za podmiot uprawniony, legalnie uprawniony do wydawania wiążących poleceń. Zaś te wiążące polecenia nazywamy prawem. Każda władza zatem posługuje się prawem. Tworzy nakazy, czyli nakazuje coś zrobić, tworzy zakazy, czyli zakazuje czegoś robić, albo inaczej mówiąc, nakazuje powstrzymać się od pewnych zachowań i wydaje też uprawnienia, a więc w sposób konkretny, nie tylko dorozumiany poprzez nieuregulowanie czegoś w przepisach, ale konkretnie pozwala na jakieś zachowania.
Prawo jest zatem pewnego rodzaju formą komunikacji władzy ze społeczeństwem. Za pomocą prawa władza komunikuje swoją wolę, oczywiście nie jest w tym zakresie nieograniczona, tak jak chociażby chciałby Georg Hegel, ale ma pewien zakres uprawnień i wręcz należy powiedzieć, że istnienie władzy w państwie jest konieczne dla właściwego zorganizowania życia społeczeństwa i zapewnienia ludziom ich potrzeb, jak chociażby potrzeba bezpieczeństwa, potrzeba określonego poziomu życia, potrzeba ochrony przed naruszeniami porządku społecznego, czy też potrzeba pomocy osobom najsłabszym, najuboższym. Czy każde państwo musi mieć jakąś władzę? Tak, dlatego że jeżeli nie ma władzy, to nie ma państwa. Oczywiście przez krótki czas może taki twór funkcjonować, bo wtedy powiemy, że mamy do czynienia z anarchią. Dosłownie anarchia będzie znaczyło brak porządku, greckie arche, czyli porządek, a czyli zaprzeczenie, a więc brak porządku, który prędzej czy później doprowadzi do upadku takiego państwa, przejęcia jego terytorium przez inne państwa albo podziału tego terytorium na mniejsze części, które będą w stanie się zorganizować. Brak skutecznej władzy w państwie na pewno będzie skutkował poważnymi problemami w funkcjonowaniu obywateli tego państwa. O ile można sobie wyobrazić sytuację, jest ona możliwa, że sytuacja, w której państwo, które ma władzę, może nawet bardzo skuteczną władzę, będzie złe dla swoich obywateli, o tyle jest rzeczą oczywistą, że złe dla swoich obywateli będzie państwo, które nie ma żadnej władzy. Wprawdzie zwolennicy anarchizmu uważają inaczej, ale każda celowa lub przypadkowa próba zaistnienia tego systemu w praktyce potwierdzała konieczność istnienia jakiejś organizacji politycznej. Jak może być zorganizowana władza państwowa? Tutaj istnieją dwie metody, czy dwie zasady. Jest to zatem zasada jednolitości władzy, w którym istnieje jeden najwyższy organ posiadający zwierzchnictwo nad państwem i nad innymi organami, które są mu podwładne, które są wobec niego pomocnicze. Zasada jednolitości władzy funkcjonowała historycznie w monarchiach. Stąd zresztą nazwa monoarche, czyli porządek polityczny oparty na jednej osobie. Arche, porządek, mono jeden w języku greckim. Na zasadzie jednolitości władzy opiera się również system parlamentarno-komitetowy w Szwajcarii, a także praktyce opiera się każda dyktatura, choć właściwie żadna dyktatura nie nazywa siebie w ten sposób, jest raczej stanem faktycznym, a nie nazwą ustroju. Bardzo często dyktatury udają inne ustroje, natomiast ocena musi być pod kątem politycznym, a nie tylko tego, co zostało napisane w konstytucji. Zasada podziału władzy jest znacznie młodsza. Została zaobserwowana przez Arystotelesa po raz pierwszy, który wyróżnił w państwie radzących, rządzących i sądzących. Natomiast w takiej bardziej klasycznej formie, znaczy mniej klasycznej, bo nowszej, ale bardziej znanej formie, została sformułowana przez francuskiego myśliciela Markiza de Montesquieu, w Polsce nazywanego Monteskiuszem, który chcąc zapewnić pewien poziom ochrony prawnej dla mieszkańców państwa wobec nadużyć, jakie mogłyby mieć miejsce w monarchii absolutnej, postulował niezależność wobec siebie organów władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. Przy czym no, jest to podział, który zawsze będzie charakteryzował się przenikalnością tych członów. Zawsze władza ustawodawcza i wykonawcza będą ze sobą w jakiś sposób powiązane. Zawsze władza sądownicza będzie ściśle zależna od tego, jakie w danej kwestii obowiązują przepisy prawne. Jeżeli chodzi o zasadę podziału władzy, która byłaby przyjęta w jakimś państwie, a w zdecydowanej większości państw jest ona dzisiaj przyjęta, wyróżnia się model kooperacji, gdzie rząd, a więc ta grupa urzędników państwowych, którzy na bieżąco kierują administracją państwa, czyli ministrów, rząd powoływany jest wspólnie przez głowę państwa i przez parlament. Parlament może wówczas doprowadzić do odwołania rządu, może też doprowadzić do odwołania głowy państwa, a i głowa państwa może doprowadzić do rozwiązania parlamentu, a więc jest potrzebna współpraca parlamentu, głowy państwa i władzy i rządu dla funkcjonowania ustroju politycznego. Taki model na przykład mamy w Polsce, model parlamentarno-gabinetowy, ustrój parlamentarno-gabinetowy. Natomiast drugi model to model separacji, a więc oddzielenia władzy ustawodawczej i wykonawczej. On powstał i utrzymuje się w Stanach Zjednoczonych, choć nie jest to pełna i stuprocentowa separacja tych dwóch członów władzy, to jednak jest to model, w którym głowa państwa poza jednym wyjątkiem naruszenia prawa nie może być odwołana przez parlament, zaś prezydent nie może rozwiązać parlamentu. Skład rządu jest zależny przede wszystkim od decyzji prezydenta. To prezydent przewodniczy rządowi, czyli nie ma tutaj dualizmu egzekutywy, tego rozdzielenia władzy funkcji głowy państwa i szefa rządu, który jest w ustrojach parlamentarnych opartych na zasadzie, na modelu kooperacji. A Prezydent jako szef rządu zarazem egzekwuje odpowiedzialność wobec jego członków. W zależności od tego, czy w jakimś państwie został przyjęty system polityczny oparty na zasadzie jednolitości władzy, czy na zasadzie podziału władz w modelu kooperacji lub separacji, możemy mówić o ustroju państwa. Ustrój państwa są to przepisy prawne, czy to uchwalone w formie konstytucji, czy to zwyczajowe, bo tak też może być, które <clears throat> określają, jakie organy państwa w tym państwie funkcjonują i jakie mają uprawnienia, zarówno wzajemnie wobec siebie, jak i wobec obywateli. Ustrój państwa jest wyrażony najczęściej w akcie rangi konstytucyjnej, no i pełna konstytucja, która w pełni definiuje ustrój państwa, będzie określała podstawowe zasady ustrojowe, najważniejsze organy państwa i relacje pomiędzy nimi, zasady dotyczące systemu społeczno-gospodarczego państwa, podstawowe prawa i obowiązki obywatelskie oraz tryb zmiany konstytucji. Gdy mowa o ustrojach państwa, w zasadzie jednolitości władzy wyróżnia się monarchie inne niż parlamentarne i konstytucyjne. Możemy je nazwać monarchiami pełnymi, a więc takie, w których monarcha nie dzieli władzy z parlamentem i rządem. <clears throat> Następnie ustrój parlamentarno-komitetowy Szwajcarii, gdzie tym najważniejszym organem jest parlament, i dyktatury. Zaś w zasadzie podziału władzy model kooperacji jest reprezentowany przez ustrój parlamentarno-komitetowy z jego odmianą gabinetowo-parlamentarną w Wielkiej Brytanii oraz kanclerską w Niemczech i Austrii oraz przez ustrój parlamentarno-prezydencki, zwany też półprezydenckim lub semiprezydenckim we Francji. Zasada podziału władzy w modelu kooperacji natomiast jest reprezentowana przez ustrój prezydencki, który ukształtował się w Stanach Zjednoczonych, a następnie został przejęty przez zdecydowaną większość państw Ameryki Południowej. Dziękuję bardzo.